Akurat wypowiedzi piłkarzy, trenerów Ruchu, że walczą o Mistrzostwo Polski, to na pewno jest potwierdzenie tego, że mają bardzo dobry zespół i grają ciekawą piłkę i wiem, że to będzie bardzo trudne spotkanie, bo oglądając ostatnio dwa mecze Ruchu, to nieprzypadkowo ci zawodnicy bardzo głośno już mówią o mistrzostwie i chcą powalczyć o to z Legią, dlatego czeka nas bardzo trudne spotkanie. Ruch na pewno bardzo duża presja im będzie towarzyszyła, bo no i nie ukrywajmy, że walka o Mistrzostwo Polski to jest wielka presja i gonienie przeciwnika. Zrobią wszystko, żeby nas zostawić z tyłu, a tak będziemy mieli szansę, wygrywając tam, dojść do, do nich w tabeli. Mają kilku ciekawych zawodników i potrafią bardzo zespołowo grać. To jest ich bardzo duży atut, że Waldek potrafił to bardzo fajnie tam poukładać, jeżeli chodzi o taki team spirit, bo widać, że jeden za drugiego walczą, że nawet ci zawodnicy, którzy teraz grali w tym spotkaniu z, z Dzieszowicami, też pokazali się z dobrej strony, mimo że tam może wynik nie był zbyt wysoki, ale widać, że kilka akcji naprawdę było ciekawych, a sam mecz z Podbeskidziem to trzeba przyznać, rzeczywiście pierwsza połowa to na bardzo wysokim poziomie. Nie wiem, czy w ostatnim czasie nie miałem okazji widzieć nikogo, kto tak dobrze grał w piłkę i utrzymywał się przy piłce i wychodził bardzo dobrze do kontrataku, także czeka nas naprawdę bardzo trudny bój. No, nawet jak mi się udało, to nie powiem, no bo to akurat są rzeczy, które atuty, a, no w, zawsze się da. To są akurat ważne rzeczy, bo większość piłkarzy jakieś pięćdziesiąt procent i tak będzie grało, także czy Dżokic, czy Stawarczyk, sami no nie wiemy do końca, czy Grodzicki zagra w ruchu, także, także to jest znak zapytania i tu na pewno linia obrony, jeżeli nie będzie grał, to będzie zmieniona. I też nie do końca niektórych pozycji na pewno trener, bo widać, że Andrzej Niedzielan zdobył bramkę, dwie wywiera presję na, na tych napastnikach. No, o Piechu się mówi głośno do reprezentacji Polski. I jeżeli Jankowskim, który też głośno się mówi, żeby do kadry dostał powołanie, także to co mówię, oni nie grali w tym spotkaniu, ale mają czterech napastników, także o tym trzeba pamiętać, że zdobywają te, te bramki i tutaj musimy się w szczególności na to uczulić. No to akurat nie trenowaliśmy razem zespołowo na razie, bo mieliśmy to podzielone na grupy i trudno było, żeby, żeby ten... Ale to, co mówiłem na pierwszym spotkaniu, on trenował cały czas, był też w Anglii w ostatnim okresie i trenował normalnie. Zobaczymy dzisiaj, jutro i jak to dalej się z nim potoczy.
No, Q na pewno, Q jest wyeliminowany ze spotkania w Chorzowie i na pewno nie zagra, także to jest, yy, był podstawowym zawodnikiem w tych ostatnich meczach i tu jedną zmianę już będziemy musieli od razu z góry zrobić. Jest jeszcze dwóch, trzech zawodników poobijanych, których nie wiadomo jaka będzie dyspozycja. Na pewno Waldka mogę zapewnić, że ta dziewiątka, która jest, to sześciu dojdzie, także Waldek myślał, że to kamuflaż, ale głośno o tym mówiąc w prasie, ale mogę go tutaj spokojnie zapewnić, że sześciu na pewno dojdzie, także na boisku, nie? Nie wiem jak gdzieś indziej, ale na boisku. A jeżeli chodzi o Radka, to jest sytuacja taka, że yy, trudno mi powiedzieć na dzisiaj. Wchodzi powoli w trening, powoli zaczyna z nami, z nami trenować i zobaczymy, może za dwa tygodnie będzie już do dyspozycji, ale to jest, nie chciałbym na nim też wywierać jakiejkolwiek presji, niech on spokojnie się wyleczy i nawet jeżeli będzie nam w stanie pomóc w dwóch meczach, w trzech, to będę też zadowolony. Szansa zawsze jest, to jest akurat fajnie, no to dla mnie też jest zastanawiające to i muszę przyznać, że chyba wszystkich wyślemy na L cztery, żeby później wrócili do treningu i grali jak Swetan, także to jest, to jest też taka zagadka dla mnie trochę. Ale cieszę się, że, że pokazuje się z dobrej strony i wierzę, że jeszcze bardziej się sprzeda, jeszcze więcej sprzeda tych swoich umiejętności, które ma i bardzo na niego liczę, bo to jest zawodnik, który dla drużyny daje serce, a ja takich zawodników szanuję i bardzo ich potrzebuję. Nie no, nie będę stawki podbijał. No. No fajnie jest akurat, ostatnio nawet spotkaliśmy się na ciche z wieloma znajomymi, z którymi graliśmy, to jest na pewno bardzo fajne, ale tak ostatnio z perspektywy czasu kiedyś patrzę na to, to ja już bym musiał wszystkie mecze mieć sentymentalne, bo już pracowałem w tylu klubach, że każdy powrót jest sentymentalny, każdy, każde zwycięstwo. No na pewno mecze z Waldkiem są zawsze bardzo ciekawe i to mm, byłem jego asystentem, byłem jego asystentem w Górniku Zabrze, razem od dłuższego czasu jesteśmy w stałym kontakcie, byliśmy w R P A razem, także na pewno się znamy, znamy bardzo dobrze i może z greckiej lekcji uda się coś wyciągnąć, czego Waldek jeszcze nie wie. No ten tutaj, jak skończyłem w szpitalu wojskowym, także <laughs> akurat po dwa zero wyjeżdżając stąd karetką, to nie wierzyłem, ale wracając było pięć dwa, także pamiętam chyba nawet dwa czy trzy rzuty karne były, Janik strzelał, także ten mecz bardzo dobrze, bardzo dobrze pamiętał i sędziego tego meczu też bardzo dobrze pamiętam. W Chorzowie? To już mnie nie było, to już mnie nie było chyba.